No, ale jak tutaj wiesz.
Jeżeli zawiezie się zrobić taki samolot, to jeżeli trochę gorzej niż dobry samochód, nie? A stać się na to, masz gdzie latać, to wiesz.
Tak właśnie tutaj pani wójt, łącznie z Szymonem, odtrąbili, że w Słomczynie tego lotniska dla tych małych samolotów nie będzie. Bo się tam włączali do protestów. Na Białobrzegi. W każdym bądź razie <clears throat> jestem ciekawa, jak sobie tutaj, wiesz, za pięć lat kupi samolocik.
Nie będzie polatać tego, tak? Przejdę się, nie, bo tak, ale wiesz, takie te. Właśnie to ja to dystans Co?
Ale to też dół. To zostaw ten Aha, rzucaj.
Nie, tak jestem to na rzucę. Tak, to tak, było, się się kosztuje dwa tysiące trzydzieści. A dopiero potem będziemy tego.
No te, nie wiem, tam chyba trzysta metrów tylko wodociągów nie?
No.
To ma przez dwa miesiące zrobić.
Nie, żeśmy to nie jest tam robota z tego.
Wstępnie będzie.
Nie, po prostu sobie nie wiesz, ma trzy jak tak przyjechali do Katowic, pojeździć tramwajem film. Trzeba pracować. Pieniążki zarabiać. Teraz za marzec prawdopodobnie wyjdzie jak dwustu trzystu. To wiesz, a ja potrzebuję tysiąc sześćset na ten, na opłatę, nie za.
Chciałam spytać, Agata, bo ja mamy wspólne konto, to ona nie może mieć. Czy możemy się poważnić?
To właśnie tego.
No, tak coś mi się tam ten.
Po prostu podejść do tego tego.
Bo ja mówię, wiesz, sytuacje są, sytuacje są różne.
Nie mogę współwłaściciela, tak.
I dlatego bardzo nie lubię, jak za idziemy, ale zostaje.
Nie, na następnym w tej chwili ma trzysta sześćdziesiąt złotych, wiesz, sporo ma.
Nie, ale tak rzeczywiście, wiesz, wygląda na to, że ten egzamin tutaj to nie powinno być problemu, ten w tym egzaminie wewnętrznym.
Nie, no, możecie przystąpić, bo co tam to z tego, wiesz, nie musicie tego zaliczyć, tak? Uda się, się uda, nie uda się, nie uda, wiesz. Myślę, że jak coś papierami jest niepełnosprawną, to też inaczej, wiesz, egzamin zauważyć.
Yy, mam wrażenie, że yy, Anka chyba coś tam tej, yy, tej Zabieglińskiej, tej opiekunce grupy, zresztą i jedna i ta Wojtera, te dwie, z którymi mamy w tej chwili tam, wiesz, najwięcej tego kontaktu, nie?
No. Mówiła.
Te, które florystkami są i które tutaj biorą i ten. To chyba wiedzą, bo y, jest na zasadzie Agatko, <laughs> ewentualnie, jak, jak nie zapomnę, to pani Agatko, nie? Tak na spokojnie, tak.
Na spokojnie po prostu do Dlaczego kościół potężny?
Nie, tutaj ten.
Też neogotyk, czyli wiesz, początek dwudziestego wieku zapewne tak. Ale są sobie fajnie przy tym.
Wiesz, jest porządnie zrobiony.
Dla osób jak jest znalazł
Mają parking przy kościele. Także mam wrażenie, że wiesz, że chyba te dwie o tym wiedzą, nie?
Wiedzą.
Nie wnikam, wiesz. Z tym, że to są stare pytania, a ponoć od tego roku y, te testy zmieniły się, że jest nie tylko, wiesz, to, co dotyczy florystyki, ale że są również tutaj z tego. Y, angielskie słówka są,
Ja nie jest po prostu te podstawowe liść, gałąź, strzały, tego typu, nie?
no, <clears throat> jest B H P, czyli po prostu, ponieważ nie ma żadnych zaliczeń na zasadzie y, odpytywania, zdawania tutaj poszczególnych przedmiotów, więc ponoć to wszystko wrzucili teraz w te testy.
Tam stacja na wjeździe nieczynna.
A znaczy nie. trzy osiemdziesiąt dwa?
Też jest. Też jest nieczynna.
Nie mam pojęcia.
Mówię, przez ten wiesz, tym, to popadało, wiesz. Ropa zdrożała o dwadzieścia procent, a ceny poszły o czterdzieści w górę. Orlen, wiesz, zyski się nabija, które potem, wiesz, przekazuje sobie i tego.
Mm. Ten Stromiec coś mi się kojarzy, coś tutaj tędy jeździliśmy.
Nie, puszcza Stromiecka może. I dlatego.
No też się paliło. Ale to jest tak blisko przy chałupach.
No i chyba dalej trzeba i to wiesz.
Gdzie po prostu szaleni.
W szkole jest plakat. Już czynne. Dwa razy w tygodniu uczniowie z klasy fryzjerskiej prowadzą zakład fryzjerski, salon fryzjerski, nie?
Zakład fryzjerski. A to nowe
W Nowej Wsi. Strzyżenie, farbowanie, prostowanie włosów, czesanie, tutaj ten, nie? I kręcenie. <laughs> Przeczytałam, mówię, o, może się zdecydujemy, nie? Tak jeszcze pora fryzjera odwiedzić. Tak, od tych roślin. Mówi, no, mówi, tak tanio, nigdzie nie tego, nie zrobicie sobie fryzury, nie? Mówi, no, robię to pod y, okiem fryzjerki, więc zawsze jest y, szansa, że jak coś spieprzą, że poprawi, nie? Natomiast ta z Zawieklińska, ta od tych praktycznych, nie? Mówi, no wiecie co, włosy mają to do siebie, że odrastają. <laughs> A ona jest tam, wiesz, szefem od tych praktyk zawodowych, nie? Od tych zawodowych przedmiotów. Mówi, ale na farbowanie? Nie, no ale coś powiedzieć, że tak, wiesz, wszystko zależy, kto przychodzi do szkoły, nie? Bo y, tam jedna z tych dwóch, bo chyba siostry to tam są tej Beaty w Tarczynie. To tak na dobrą sprawę, to ona nawet nie potrafiła po umyciu głowy zawinąć tego ręcznika.
Dobrze, tak, znaczy, prawdopodobnie musi mieć praktykę, to się wysyła na praktykę, a to, że na praktyce, wiesz, nic nie do zrobienia i tak dalej, wiesz, no.
No nie, ale to wiesz, to ta, yy, bo ja tam chciałam coś sama zapytać, nie? <laughs> A ta mówi, nie, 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 mówi, ona musi tutaj poćwiczyć, żeby wiedziała, jak to założyć, nie?
No ale to wiesz, trzeba pokazać na
Tak, tak, mówi, tu, tu i tutaj w tą stronę.
prawa, lewa i od góry do tyłu, tak?
Ale jak świetnie zrobiony.
To przecież tak budowany na całej tej, wiesz. Zatem tutaj wiesz, jeden nie? Jeden z linii kolejowych w Polsce, jeden to tylko.
Muszę powiedzieć, że przez to, że mieszkaliśmy w Bolesławcu, tam na tym Dolnym Śląsku, w związku z powyższym dla mnie coś takiego jak Grójec bez stacji kolejowej.
No jak, no była, tylko zlikwidowali.
No nie miasto.
Polska
To po prostu nie miasto. To mi się w głowie nie mieściło, że, że może nie być.
Ale wiesz, ja mówię, wiesz, jest, jest, ale dalej dyskusja przy do nie? W każdym razie, ale chodzi o innego. Natomiast o ten, takie miasto jak Ostrołęka, sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, nie ma dojazdu, jest to miasto tak, co nie? sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców nie ma, wiesz, dojazdu pociągu, no, zlikwidowany. Było to już, wiecie, przy takiej liczbie ludności jest to jakby nie patrzeć już potencjał na odpowiednich pasażerów, wiesz, na odpowiedni ruch pasażerski, wiesz.
Jak zobaczymy samochód czy to samo co w Piasecznie.
Stacji, no wiesz, tak, no jeżeli się tego się to albo do tego, do Radomia, albo do Warszawy, do Oczywiście jest się samochodem, szczególnie bo jest tego, że ja szybko, jak potem jest pół godziny, żeby zjechać do centrum, do centrum, do do tak?
Mhm.
To jest nie przyjęli. Nikt przy stacji parking tam, wiesz, niepotrzebnie samochód pełno, to idzie pusto. No, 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 się będzie.
To nazwisko doktora znasz?
Nie będzie stacji.
Tutaj te dziewczyny mówiły, że jak rozwiązywały te testy, no to, że za każdym razem inny test się pojawia.
No.
Ale to się pojawia inny test.
Kolejne pytanie, nie
Pytania są w innej kolejności i w innej kolejności, nawet wiesz, to samo pytanie, to odpowiedzi, bo to jest test, nie?
Raz, raz, tak, tak,
Raz jest jako A, raz jest jako B, raz są pomieszane, nie? Po prostu, czyli tutaj nikt nie ma ten możliwości, żeby tam powiedzieć, że piąte to jest A na przykład, nie?
tak, piąty na B. Tak.
No ale to mimo wszystko, to ja uważam, że to wiesz, to jest ten sam test, to jak go raz rozwiążesz, no to...
I pamiętasz mniej więcej, a nie na zasadzie tu A, B, Zrozumieć, co nie? Nie, bo tam niektóre takie jest tych, to po prostu nawet rozumiem, bo tam coś tam było z tym A, coś tam, co nie? A achromatyczne są barwy, no.
To tak się wiesz, bo ja y, po prostu tego pojęcia nie znałam.
Ale wiesz, A to jest przeciwieństwo achromatyczne, co nie? Achromatyczne, czyli bezbarwne. Bo to bezbarwne są białe i czarne, szare, wiesz.
Nie, no więc pytałam Agaty, nie? Agata mówi, słuchaj, mówi, chromatyczny to jest chyba biały i czarny, nie? I po prostu podawała mi to odwrotnie. A dopiero później mówi, wiesz co, chyba nie, chyba jednak A musi być achromatyczny, to jest biały.
Bo A. Chroma to jest łacinie tego, barwa, dlatego łacinie elektryczna.
To jest biały i czarny.
<laughs> Tak.
No, y, wiesz, w tym tekście, gdzie były te łacińskie nazwy, to co niektóre to tam wiesz, bo na przykład tam Dieffenbachia to i po łacinie i po polsku jest prawie identycznie, nie?
Tak samo.
Ale jest, y, nie znam po łacinie ani świerka, ani jodły, ani tego. Bo jodła tam jest chyba coś tam z, z, na L, jakiś tam liber, czy jakiś tam jakiś.
Na co opinię, coś tamtego.
Bo sosna to piń, nie? Pinia, to to wiadomo, nie? Ale świerki ten, wiesz, tam jest jeszcze świerk, modrzew, jałowiec, nie? I one mają y, nic podobnego z, z polskim, nie? To tak samo jak pinia i sosna to że syrop piniowy.
Tak, gdyby nie to, że wie, że tego, to to. Właśnie, już tam przynajmniej.
To raczej nie tego. Ale ja mówię, wiesz, po prostu y, z racji wieku to już niektóre rzeczy <laughs> nie było zdać, nie?
Tak.
Nie znam środków ochrony roślin, ale tam stwierdziłem, że jak szara pleśń, to tam ten fungicydy tam, że mówię, to musi być z tego, nie?
Fungicydy.
Bo to są te grzyby, to musi być coś z grzybem. Ale no. Ale mimo wszystko ileś tam dziesięć procent.
Nie schodziłaś, tak?
Nie schodziłam. Ale może się trafić, że nic mi nie podpasuje. <laughs> No.
Mówisz.
Nie, ale tak rzeczywiście, ponieważ y, sporo roślin znam, wiem, jak to wygląda, no to tak wiesz, chłopaki magnolieczki, nie?
Całkiem inaczej się ten.
Agata też zna sporo roślin.
A, to ten strażak leciał, widzisz.
Co by?
Ten co na rowerze, tu jechał, widzisz? No, dlatego wiesz.
To ty tylko widziałeś biegnącego.
Nie, nie na rowerze, bo wyjechał i tak że myśleć, ale patrz, jak widzisz, rower zasuwał, co nie? A on wie, zasuwał do tego.
Znowu tam gdzieś jakiś nie
Tak, no wiesz, no. Na pewno wiesz, jedziesz tutaj tego. Ten widok tam, podmokły, bo patrz, coś robił tak.
Mhm.
To ten na przykład nie zasuwa.
Ten jedzie, tak.
Statecznie.
Oj, tam są czterdzieści.
Bo za bo potem jest.
O, ten rzuciło go prosto. <laughs> O kurde, tak rzeczywiście.
Jak?
Możesz skakać. To chyba nie to się pali.
Nie, to to było coś na pewno. Jakiś kominek.
Więcej.
Akurat mam zawsze super taki tynek tego drzewa.
Ale ten bazie już porozkwitały, już po bazie. Do palm wielkanocnych, jak ktoś nie zerwał wcześniej, to już.
To raczej będzie ciężko miał teraz, żeby z tego.
No i znowu kolejne.
Tak sobie tak prowadziła, wiesz. Kiedyś to była droga nielokalna, później powiatowa, potem zrobili, wiesz, tą krajówkę, bo to jest krajowa. Tak, wiesz, prowadzi przez te pola, tak jak kiedyś wiesz, prowadziła. No i tam prowadzi, wiesz, takimi łukami, przez wieś w tym, za Kozińcami przed Będzinem, co nie?
Trzymaj rączkiem.
Jeszcze tak, do czterdzieści osiem, a potem na skrót przez pola. Śmieję się do, wiesz, do pionek.
Też chodnik jest, ale droga wąska i mówić będzie, przypuszczam, że wiatru nie brakuje.
Wiesz, wieś gmina taka spora, w trybie takim miejskim.
Ale w sumie, w sumie to taki chodnik po jednej stronie zupełności wystarczy.
Tak, tak, tak. Nie, bo kiedyś tak się rozmawiałem jeszcze za tego, co nie? Na temat właśnie budowy tych, wiesz, że mogli chodzić, zrobić dwa razy dalej, co nie? A on mówi, niestety, przepisy unijne, które nakazują, że się to żeby po prostu. Bez sensu, wiesz.